I takie marzenia zawodowe moje osobiste i wszystkich pracowników Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie się spełniają. Jest to projekt, znaczy mieszkanie jest zakupione w ramach projektu. Myślę, nie udałoby się to, gdyby nie pozyskane środki z unijne, zewnętrzne na projekt, który realizujemy już właściwie od roku. Jest to projekt, który napisaliśmy w partnerstwie z Fundacją ACME. Jest to wieloletni, wieloletni, no wieloletni nasz partner w różnych projektach i udaje nam się wspólnie realizować wiele projektów i to też był taki fajny sposób na zrealizowanie czegoś, co my chcemy, a co fundacja już też realizuje. Jest to fundacja z Poznania, więc Poznań duże miasto, można coś w Kępnie również zrobić i myślę, że to się fajnie udaje. Więc bardzo się cieszę, że Państwo zawitali w naszym pierwszym mieszkaniu treningowym. Jest to z projektu Wspieramy Ducha Samodzielności i Sprawczości, dezinstytucjonalizacja usług społecznych w gminach powiatu kępińskiego. Mieszkanie zakupiliśmy łącznie za sześćset dziewięćdziesiąt tysięcy. Szukaliśmy, jest to trudne na tak lokalnym rynku jak, lokal, jak powiat kępiński, Kępno właściwie, blisko centrum. Musieliśmy spełnić wiele wymogów. Przede wszystkim są to działania skierowane do osób z niepełnosprawnościami, czyli mieszkanie musiało być i jest dostosowane na parterze, bez barier i też właśnie zlokalizowane jak najbliżej centrum, tak żeby też treningi, treningi, które są tutaj przeprowadzane, treningi orientacji w przestrzeni, załatwiania spraw urzędowych były możliwe, jak gdyby indywidualnie i osobiście przez te osoby, przez naszych uczestników. W związku z tym bardzo trudno nam było znaleźć takie miejsce, ale znalazło się. Był to też duży krok przed nami, jeżeli chodzi o Urząd Marszałkowski, urząd, który, od którego otrzymaliśmy środki, bo zakup miał być mieszkania w stanie surowym do wyposażenia, jednak to było mieszkanie już zrobione pod klucz, no i więc były też negocjacje z Urzędem Marszałkowskim, żeby zgodził się na zakup mieszkania w tak wysokiej cenie, ale udało się i te marzenia się spełniły. Dziękuję bardzo pani staroście, pani Alicji Śniegockiej za to, że już w poprzedniej kadencji Zarząd Powiatu Kępińskiego wyraził zgodę na realizację tego projektu, bo gdyby nie to, nie realizowalibyśmy tego projektu i nie byłoby tego mieszkania. Dziękuję pani staroście, że dalej nas wspiera i że pomaga nam realizować te wszystkie przedsięwzięcia związane z tym zadaniem i z tym drugim, które będziemy omawiać już niedługo na ulicy Sienkiewicza.
Dziękuję bardzo Fundacji ACME. Jest z nami pan prezes Paweł Skalik, jest dyrektor fundacji pan Maciej Mankiewicz, więc bardzo dziękuję im za to, że pomogli nam napisać wniosek i że realizujemy razem te, te zadania <clears throat> w ramach tego całego projektu. Dziękuję bardzo wszystkim, którzy z nami współpracują, ale też dziękuję i bardzo się cieszę, że są z nami kierownicy ośrodków pomocy społecznej, bo tak jak powiedziałam, jest to mieszkanie treningowe powiatowe, czyli skierowane do wszystkich mieszkańców powiatu, no czyli siedmiu gmin, które tworzą powiat. Więc myślę, że ta współpraca była i będzie i będziemy zachęcać. Tak jak powiedziałam, zaczynamy, zaczynamy współpracę z uczestnikami warsztatów terapii zajęciowej. To też są mieszkańcy wszystkich właściwie gmin. Natomiast później, jeżeli już nie będzie chętnych uczestników warsztatów terapii zajęciowej, będziemy liczyć na współpracę z Wami i wskazywanie osób, Waszych mieszkańców, którzy mogliby taki trening przejść. I też jest to fajna okazja do tego, żeby usamodzielnić osoby z niepełnosprawnościami, ale też przede wszystkim jest to duża, ogromna praca z opiekunami faktycznymi tych osób, bo jak widzimy, duża praca jest przed nami, jeżeli chodzi o, o samych opiekunów, rodziców, tak żeby oni pozwolili w ogóle tym swoim już dorosłym dzieciom spróbować tej samodzielności. Czy to się uda, czy nie, to też jest drugi znak zapytania, natomiast musimy dać i chcemy dać szansę wszystkim osobom, które mogą um, poczuć, że mają więcej możliwości, aniżeli te ich fizyczne czy ograniczenia związane z ich chorobą, z niepełnosprawnością. Więc bardzo serdecznie dziękuję, że tu jesteście. Jest z nami pani przewodnicząca Komisji Zdrowia i Opieki Społecznej, pani Alina Puchała. Bardzo się cieszę, że pani jest. Też współpracujemy i też informujemy zawsze Radę Powiatu i Komisję, Komisję Zdrowia o wszystkich tych sprawach związanych z pomocą społeczną i z naszymi zadaniami dotyczącymi pomocy rodzinie. Witam też serdecznie pana Marka Kowalskiego, członka zarządu, ale też wieloletniego, wieloletnią osobę pracującą z osobami z niepełnosprawnościami, z warsztatem terapii zajęciowej w Sumi pod Kępnem i te tematy też zawsze panu Markowi były bliskie od samego początku, jak tylko pamiętam. Serdecznie witam wszystkich, których też zaprosiłam, specjalistów, nie będę z imienia i nazwiska wymieniać, bo jest ich dużo i za moment też Państwo w Dziennym Domu Pomocy zobaczycie, że tych specjalistów, których zatrudniamy w ramach projektu, którzy tak naprawdę wykonują tą najcięższą, ale też myślę, że najbardziej wdzięczną pracę z naszymi uczestnikami. Bardzo im za to dziękuję i bardzo się cieszę, że oni wykonują to najbardziej profesjonalnie, jak tylko mogą. Tutaj na początku już pani Beata Kuczkowiak oprowadzała, już mówiła, zanim ja przyszłam. Jest to, jest, pani Beata jest opiekunem tego mieszkania. Tak jak powiedziałam, treningi one są przeprowadzane przez, w tym tutaj domu i poza tym domem przez opiekuna mieszkania i przez specjalistów zatrudnianych według potrzeb i według zapotrzebowania, które <clears throat> wykazują uczestnicy. Rozszerzamy naszą bazę specjalistów, ale taki, taką opiekę całodzienną z podziałem na oczywiście pracę specjalistów, trenerów wykonuje pani Beata Kuczkowiak i Weronika Piętka. Dzisiaj jej nie ma, rozchorowała się, tak to też bywa. Myślę, że, że to mieszkanie, jak Państwo za moment oprowadzę, też niektórzy już mieli możliwość zobaczyć, jest zrobione moim zdaniem na dobrym, wysokim poziomie. I muszę też to powiedzieć, bo to też usłyszałam dawno temu i to mi troszeczkę też dało mi do myślenia. Pewne osoby, które zobaczyły to mieszkanie, powiedziały, że mieszkanie jest za, na zbyt wysokim poziomie, jeżeli chodzi o, o to, że to mieszkanie jest skierowane do osób z niepełnosprawnością. Natomiast my wychodziliśmy z założenia innego, że my mamy zrobić takie mieszkanie, które pokaże i pozwoli osobom z niepełnosprawnością zobaczyć, jak się fun- jak można funkcjonować, do czego można dążyć i co można osiągnąć. <clears throat> Bo różne mieszkania mogą być. Może być skromne mieszkanie, natomiast my chcieliśmy, i to mieszkanie też takie jest, żeby pokazać też ten standard wyższy, ale też nauczyć i pokazać naszym uczestnikom, że ten standard dla nich jest możliwy do osiągnięcia i jak w takim mieszkaniu można funkcjonować, czyli też jak można i jak należy korzystać z wszystkich urządzeń, sprzętu, który, który znajduje się w tym mieszkaniu. Dlatego bardzo serdecznie dziękuję za obecność. Odpowiem za moment może na pytania, jeżeli takowe będą, ale tak oficjalnie, Pani Starosto, zaraz za, zanim oddam głos, myślę, że otworzymy, przetniemy wstęgę otwierającą oficjalnie już działalność mieszkania treningowego, które już funkcjonuje. Do tego może chciałabym oczywiście jako pierwszą poprosić Panią Starostę Alicję Śniegocką, Pana Prezesa Pawła Skalika jako partnera naszego projektu i chciałabym bardzo poprosić tutaj obecną jedną z uczestniczek, <laughs> jedną reprezentującą, e, reprezentującą uczestników e, warsztatów terapii zajęciowej, ale też tego mieszkania treningowego, naszą Panią Grażynę Chełmińską.
Tak.
Ona była tu, jest, jest też jak gdyby na, naoczną Świadkiem naocznym tych działań, które się działy. Fotorelacje Państwo, jeżeli chcecie i możecie zobaczyć na naszym profilu P C P R-u. Chcemy się tym dzielić, tak żeby też pokazywać. I powiem króciutko, efekt jest taki, że dzisiaj dostałam dwie wiadomości, wiadomości na Messengerze od osób z niepełnosprawnością, które pytają, jak mogą dostać się do mieszkania treningowego. To są osoby spoza warsztatów terapii zajęciowej, więc to bardzo mnie cieszy.
Mhm.
Dlatego ta promocja jednak jest potrzebna po to, żeby dotarła do właśnie tych osób, które chciałyby skorzystać.
Czyli zainteresowanie jest jak najbardziej. Tak, dociera. Mhm. Pani dyrektor, Pani pozwoli, to ja jeszcze do przecięcia wstęgi poproszę pana Marka, członka zarządu, oraz panią przewodniczącą, bo to są też osoby, które o wielu sprawach też decydują i te decyzje, które podejmujemy jako zarząd i jako rada, jest w naszej po prostu gestii.
Mhm.
Także te osoby też bym poprosiła.
Dobrze, tylko nie mamy teraz nożyczek.
Ale to nic, to nie szkodzi. My wspólnie, ja wiem, ja wiem, pani dyrektor, ale ja wiem, bo rozmawiałyśmy wcześniej, ale patrząc tutaj na te osoby, myślę, że byłoby to dobrze, ale to nie ma żadnego problemu, my się podzielimy tymi jednymi nożyczkami.
Bo nie byłam na to przygotowana, zrobiłam trochę. Tak. Dobrze, ja ustąpię swoje.
Po prostu będzie większa moc w tych nożyczkach.
Będzie, niech będzie moc, to się zgadzam, niech moc jest z nami.
Tak, tak, także, także bardzo proszę, proszę tutaj kierować.
Artur, proszę. Może
Dało, nie pozostało dania, pani dyrektor tak wiele nam opowiedziała o funkcjonowaniu, o celu tego mieszkania. My jako zarząd jesteśmy bardzo dumni, że pani marzenia, ale w ogóle te programowe, które dzieją się w naszym powiecie, są realizowane. Myślę, że nie udało nam się, gdyby nie też środki zewnętrzne i pozyskanie, dlatego bardzo dziękujemy panu prezesowi, który jest dzisiaj z nami tutaj obecny. Już wcześniej mieliśmy okazję się poznać przy innym projekcie. Państwo pochodzicie z Poznania, dlatego macie ogromne doświadczenie i tutaj dla takiej naszej małej miejscowości jesteście jak gdyby takim wyznacznikiem, ewentualnie skarbem w pozyskaniu tych środków. Pani dyrektor, ja bardzo Pani dziękuję w imieniu własnym, Pani wicestarosty, która niestety dzisiaj też nie mogła przybyć, ponieważ inne obowiązki ją zatrzymały. Pozostałych członków zarządu, jestem dzisiaj tu z panem Markiem, ale pozostałe osoby też się dołączają do tych gratulacji, do tych podziękowań, że udało zrealizować się, dopiąć tak do końca tego celu. Ja myślę, że to było ogromne wyzwanie, bo tak jak Pani mówi, to są ogromne koszty na naszym rynku tutaj mieszkalnym, żeby takie mieszkanie i takie miejsce znaleźć, na pewno było to, to niełatwe, a jest to prawie w centrum, także te osoby, które tutaj są na co dzień, które korzystają z tego mieszkania, mają, myślę, że dostęp tutaj i do sklepu, i do innych tutaj możliwości, które, które na co dzień każdy człowiek z nas potrzebuje. Do tej pory tutaj, jak widzieliśmy, były osoby również też niepełnosprawne, ale z tego, co, co wiemy, będą mogły tutaj przebywać też dzieci z rodzin zastępczych, które też będą mogły korzystać z tego mieszkania, aby tak naprawdę zobaczyć, na czym polega taka, taka ta codzienność i Myślenie i realizowanie tych wszystkich swoich codziennych po prostu planów. Także Pani dyrektor, bardzo serdecznie Pani dziękuję. Dostaliśmy też list tutaj od Pana Marszałka, który niestety dzisiaj nie mógł przybyć. To jest to list gratulacyjny, ale jako Urzędowi Wojewódzkiemu też bardzo serdecznie dziękujemy za wsparcie. Także Pani dyrektor, bardzo serdecznie jeszcze raz Pani dziękuję i wszystkim osobom, które przyczyniły się do powstania tego mieszkania. Bardzo serdecznie dziękuję. No i Szanowni Państwo, cieszmy się. Myślę, że to jest pierwsze, ale nie ostatnie. Może nam się uda.
Super.
Może nam się uda.
Ja będę trzymała za, za słowo, pani starosto.
Pani, Pani dyrektor, ja myślę, że tyle razy, myślę, że tyle daliśmy powodów tutaj i do radości, jeśli przychodzi do nas e, dyrektor kolejnej jednostki i ma pomysł.
Jestem za.
Panie Marko, to my jako zarząd oczywiście jesteśmy za, bo, bo to jest tak naprawdę dla społeczeństwa i dla tych osób, które, które potrzebują w danym momencie takiego wsparcia. Także bardzo serdecznie jeszcze raz Pani całemu zespołowi i bardzo dziękuję. Wcześniej tutaj nie byliśmy, chociaż mieliśmy zaproszenie jako zarząd, ale niestety tych obowiązków jest znacznie więcej. Dobrze, że są przedstawiciele jeszcze tutaj ośrodków z gmin, bo wiecie Państwo, że możecie przez kontakt, przez swoje ewentualnie możliwości kontaktować się i też możecie z Państwa z tego skorzystać, bo powiat to, to również i gmina. Bardzo dziękuję, jeszcze raz gratuluję i możemy oglądać.
Czy ktoś tu jeszcze chciałby za, zająć kilka słów?
Jeśli można.
Bardzo proszę. Tak liczyłam.
Jest kilka rzeczy, które chciałem powiedzieć w imieniu fundacji. Po pierwsze, jako fundacja działamy od lat na rzecz osób niesamodzielnych, więc kolejne miejsce na mapie Wielkopolski, gdzie osobom niesamodzielnym daje się instrument do tego, aby tą samodzielność osiągały, no to jest coś, do czego dążymy. Także ogromną radość z tego tytułu wyrażam. Proszę przyjąć za niezwykle szczere słowa skierowane do pani dyrektor P C P R-u i do pani starosty, że dzięki, gdyby nie wasza praca tutaj, to naprawdę ta cała operacja by się nie udała. My byliśmy tylko trybikiem w procesie pozyskiwania środków, ale to wasza praca u podstaw tutaj na miejscu spowodowała, że w tak eleganckim i pięknym mieszkaniu możemy być. W całości zgadzam się z tym, co pani dyrektor powiedziała i za karygodne uważam słowa o jakimś za wysokim standardzie, jak dla osób niepełnosprawnych i tak dalej. Takie coś nie powinno mieć miejsca. Jest to miejsce, które ma pokazać, że do czego można w życiu dążyć i, i że warto się starać, warto przełamywać swoje bariery i uczyć się nowego po to, żeby móc w takim miejscu się znaleźć.
W dalszej drodze być może osiągnąć coś własnego, swojego. Także z całego serca w imieniu fundacji, całego naszego zespołu gratuluję Wam tutaj tego pięknego miejsca i tej pracy. Na trzy mieszkania, które są w projektach w tej chwili, w których fundacja jest zaangażowana. Mamy tylko jeszcze jedno, które jest podobnie ładne i w podobnym standardzie zrobione, to jest w gminie Buk. Natomiast drugie to nawet w połowie nie jest tak ładne jak to. <laughs> Także nie będę się nad nim rozwodził. Dobrze, że jest, ale no tutaj faktycznie ogromne chapeau bas za to, że udało się w, na tak niełatwym rynku e, nieruchomości, który ma też swoje ograniczenia ze względu na skalę, no tak niesamowite miejsce przygotować e, do działania z osobami niesamodzielnymi.
Robi wow.
Także jeszcze raz serdecznie gratuluję e, i życzę kolejnych sukcesów. Do kolejnego sukcesu zaraz zresztą przejdziemy, także już też się nie mogę doczekać.
Początek roku i same sukcesy, słuchajcie, to co będzie w ciągu roku?
Tak.
Życzymy jeszcze lepiej.
Tak?
Jeszcze lepiej.
No. Zawsze mówimy, żeby ten był jak lepiej.
Tak, jest kolejny projekt, pani starosto, to ja tak na to liczę.
Tak, tak, ja, okej. Okej. Aha.
Bo my współpracujemy z różnymi samorządami i współpraca z tymi jednostkami samorządu, które we wszystkim widzą szansę, jest po prostu czymś niesamowicie wartościowym. Nie, nie, nie spotkaliśmy się tutaj dotychczas ze strony władz z żadnymi barierami, raczej z przychylnością dla inicjatyw, dla pomysłów i zresztą autorka wielu tych pomysłów tutaj stoi przed nami, także, także bardzo serdecznie naprawdę gratuluję i też dziękuję z naszej strony, że mimo że jesteśmy od siebie na co dzień dość mocno oddaleni, to w ramach jednego województwa jakby możemy faktycznie takie, takie inicjatywy realizować. Także bardzo, bardzo dziękuję.
Ja dziękuję również. Parę osób w sumie w projekcie jest zaplanowanych, że będą uczestniczyły w tym mieszkaniu.
A w następnym projekcie rozumiem, że się dołączą gminy i otworzy się nowy projekt, tak?
To zobaczymy.
A to zobaczymy, jak będą możliwości w pozyskaniu środków. Na razie pierwsze i myślę, że to jest taki pilotaż e, też współpracy z, z ośrodkami pomocy społecznej. E, my pokażemy, jak pracujemy, a, i będziemy czekać też na, na osoby, e, które będą z zewnątrz, spoza placówek do nas trafiały, czyli osoby, które po prostu dowiedzą się o funkcjonowaniu mieszkania treningowego. I ten czas, czas projektu jest czasem na to, żeby wypracować sobie metody pracy i też zapromować mieszkanie treningowe jako coś, co jest kolejnym etap, etapem usamodzielnienia się osób z niepełnosprawnością, z ograniczeniami, tak jak pani starosta powiedziała, czy też osób na przykład wychowanków pieczy zastępczej, tak? Czyli osób, które mają dostać szansę wyjścia z swojego domu na otwarty rynek społeczny i zawodowy.
Pani dyrektor, pewnie ma Pani wiedzę, bo takie ośrodki funkcjonują w Polsce w wielu miejscowościach. Między innymi podobny jest w Wieruszowie niedaleko stąd. I czy to przynosi efekt? Czy to, czy to, to działanie daje efekt taki, że faktycznie ci ludzie z tego korzystają, wynoszą coś dla siebie i, i czy to ma w ogóle taki głębszy sens?
Musi mieć sens. Gdyby nie miało sensu, to byśmy tego nie tworzyli. Każde wsparcie, które oferuje się moim zdaniem i myślę, że zdaniem innych specjalistów pracujących w tego rodzaju ośrodkach wsparcia, każde wsparcie, które oferujemy osobom z niepełnosprawnością czy osobom z, z innym problemem życiowym, daje szansę na to, żeby dana osoba się bardziej usamodzielniła. Po to tu jesteśmy. To jest też, to, to, to nie jest mieszkanie, to jest mieszkanie treningowe, tak jak z nazwy mówi, trenujemy tu umiejętności e, takie, które pozwolą na bardziej samodzielne funkcjonowanie w życiu.
Ja rozumiem.
E, więc myślę, że efekty zawsze będą. Efekty, e, mam nadzieję, że będą też takie efekty, które pozwolą na to, żeby osoba była na tyle gotowa, żeby zamieszkać już samodzielnie. To jest następne, pyta, następne pytanie do tego, jak, czy mamy takie możliwości, jeżeli chodzi o mieszkania socjalne na przykład, tak? Natomiast my chcemy ten etap kolejny wspierania osób z niepełnosprawnością zrobić. Mamy szkoły specjalne, mamy warsztaty terapii zajęciowej, tak? Mamy tą aktywizację właśnie społeczną, zawodową również i to jest ten etap do wyjścia już i usamodzielnienia się pełnego.
Dziękuję.
Ja wierzę w to, że się uda.